Halo widzowie, coś innego wreszcie się pojawiło na YouTube. Nie tylko demon, nak, wreszcie anioł. Dzisiaj sobie zobaczymy, co do niej zakupiłem. To jest ten nóż fabryczny, który kosa jest fabrycznie wyposażona. I do tej pory wszystkie nagrania, które widzieliście, były dokonywane, były robione na tym nożu. Na tym nożu właśnie kosiłem tą kosą. O ile były to nagrania na nożu. Jednakże ten nóż nie zaspokajał moich potrzeb i zakupiłem do tego coś innego. Jesteście ciekawi, co to jest? Dowiecie się w dzisiejszym odcinku. I troszeczkę sobie pokosimy. Dopiero po koszeniu zobaczycie, jak maszyna pracuje i podzielę się z wami swoją opinią. Sam jestem bardzo ciekawy, co to takiego przyszło. Na tę chwilę mogę wam tylko zdradzić, bo też tylko tyle wiem, że jest to nóż. Kolejny nóż. Ten spisywał się nieźle. Jednak jego średnica dla mnie nie jest zadowalająca, jego grubość również. Pozdrowienia dla Mirka. Mirek będzie wiedział, który. Ty też lubisz takie gadżety, nie? Nożyk fajny, fajnie klika, nie? Już to klasyk taki chiński. Nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, czy nie. 710. Bardzo fajna, podręczna maszynka. Zanim przejdziemy do pudełka, pokażę wam, co to jest i od kogo. To jest cena. Możecie sobie zobaczyć od kogo. Granit, nóż tnący. Jak to się prezentuje. Kupiłem trójząb, chociaż widzę, że tutaj powinno być coś jeszcze od nich dostępne, ale kupiłem to na Allegro i nic więcej tam takiego ciekawego nie widziałem. No i postanowiłem, że kupię zwykły trójząb. Pewnie też ze względu na jego średnicę. Tak to się prezentuje. Grubość tarczy to 3 mm tnącej, czyli tego trójzębu. Jego średnica to 350 mm. Otwór montażowy 25,4. Zaraz sobie przyrównamy, jak to się ma na tle konkurencji. Założę klucz i za nóż. Może się uda. No tak chyba dokręcam. Drugą stronę. Tak. No świetny patent, nic nie trzeba blokować do noża. Dopiero jak teraz, jak on się popuścił, to teraz już można sobie ustawić fajnie tutaj blokadę. Czyli chwytając za nóż może się śmiało kręcić. Nie trzeba nic kapkę blokować. Kręcimy.
I teraz porównamy sobie noże. Zobaczcie. Trójzębne. Było coś takiego, a teraz wpadnie coś takiego. Czy to jest dużo? Większy nóż? No troszeczkę jest. Powiem wam, że robi wrażenie. Nie ma, że nie. Wygląda imponująco. Robi wrażenie. Ssanie pompujemy 6 razy. Zapłon, półgaz. Jedziemy. Teraz pytajcie się mnie o wibrację tej maszyny. Zobaczcie, co się dzieje z żerdzią, gdy dodaję gazu i gdy puszczam gaz. Pozostawiam bez komentarza. Tutaj właśnie macie ręce, tu jest uchwyt. Teraz jeszcze ujęcie na rączkę. Dajemy na rączkę gazu.
Startujemy. Maszyna już rozgrzana. To dla jednego z widzów, którego serdecznie pozdrawiam, pytał się, jakie to są rękawiczki. Ano takie.
Nie mogę powiedzieć, temperaturka przy takich zadaniach rośnie. Moi widzowie, w trakcie koszenia było 93 stopnie, teraz jest 96 stopni. Raczej tą kosą stówki nie lubię przekraczać, tak patrząc na to wszystko. Co mogę wam powiedzieć? No miernik fajnie się sprawdza, na bieżąco mogę monitorować obroty i na bieżąco widzę temperaturę. Teraz w tym momencie, jak puściłem gaz na wolnych obrotach, temperatura 96 stopni Celsjusza, jakbyśmy teraz kosę zgasili, temperatura jeszcze bardziej wzrośnie. Tutaj to kosiłem troszeczkę u sąsiada, potężna trawa, około metra, poległa bardzo szybko, a tutaj mój kawałek, no ja tu muszę go sobie dokończyć, dojechać. Już nie będę latał z kamerą, popatrzcie sobie, jak to wygląda, jak maszyna się sprawuje. No i mam nadzieję, że przeżyje to koszenie. Showtime! Obroty, jakie maszyna osiąga na tym nożu w chwili obecnej, to zaledwie 7620 obrotów. Czasami w porywach do 8 się tam wkręci.
Kosa sobie pracuje w czasie pracy na około 6000 obrotów. 6500, 7, 7200, w tym momencie 2500. Temperatura wzrosła w czasie pracy do 98 stopni Celsjusza. Natychmiastowo po odpuszczeniu gazu przy tych tutaj takich małych od razu spada. Także stówki bym nie przekraczał. Można używać takiej kosy. Dziś mamy ciepły, upalny, letni, gorący dzień. Tu mamy jeszcze kilka krzaków, chciałbym je wyciąć. Zaraz sobie zobaczymy, jak kosa sobie z nimi poradzi. Oczywiście te krzaki są takie maleńkie, no nic większego nie mam. Czy są jakieś pytania? Ja chyba nie mam żadnych pytań. Maszyna pracuje świetnie. Rzekłbym, że nie boi się nawet profesjonalnych zadań. Oczywiście żywotność maszyny może być bardzo ograniczona. Będąc nieostrożnymi, można ją zatrzeć. Ale dobry nóż i maszyna robi robotę. Ja jestem pod wrażeniem. Dobrze wyposażyć chińską kosę, dobrze ją wyregulować, założyć sobie taki bajer jak ja mam. 91,2 stopnia Celsjusza ma silnik.
No po tym wpierdolu silnik niestety przekroczył 100 stopni. Mamy w tym momencie 102 stopnie. Kończymy nagranie, spotykamy się na kilku słowach i recenzji tego oto noża. A ja sobie tu jeszcze troszeczkę pokoszę. Skończyłem już kosić na dzisiaj. Idę dla Was nagrać jeszcze jeden film. Film, który przedstawi akcję, która gdzieś kiedyś wydarzyła się naprawdę. Tylko nie jest to może wydarzenie jedno, które wydarzyło się u jednej osoby, tylko wydarzeń kilka zebranych w jedną całość, bo cała sytuacja jest jak najbardziej prawdopodobna. A teraz idę sobie już właśnie tą trawką, tą łączką, którą kosiłem. Cięcia były też takie specjalnie dla Was, bo mówię, ja tego nie koszę, tylko trochę tam dla kurczaków, dla kurek, no i tutaj w koło domu. Ale to jak wiecie, od tego jest kosiarka inna. Bajbank. A co na temat tego noża? Nóż spisuje się świetnie. Jest bardziej wymagający niż nóż standardowy. Średnica jego grubość jednak są konkretne i potrzebują większej mocy. I przy tym obciążeniu mój aniołek już tego zapasu nie ma w większej trawie. Kosi się tym przyjemnie, maszyna pracuje naprawdę nieźle. Zaraz Wam pokażę, co tutaj jeszcze sobie skosiłem.
Taki paseczek sobie przejechałem. I naprawdę ubywa tego, robota idzie. Można powiedzieć, że nie ma, że profesjonalnie. A teraz jeszcze rzut oka na to, co sobie skosiłem, ten paseczek tutaj, o. Zobaczcie. Jest fajnie skoszony. No i co? Nóż jak najbardziej mogę polecić. Jednak wasza maszyna musi być do tego noża dobrze wyregulowana. Ten nóż potrzebuje mocy, ale zrobicie nim koło domu i nie tylko każdą robotę, bo uważam, nóż ten jest profesjonalny, nie boi się roboty. Teraz kosa sobie stygnie, wypaliłem paliwo i Wam pokażę, jak dokładnie wygląda nóż po tym koszeniu. Szkoda, że mam tak mało czasu dla Was, żeby prowadzić ten kanał. Tak byśmy przeprowadzili grubsze testy, wykosilibyśmy całą łąkę. No ale niestety nie mam na to czasu. Trzeba zająć się też innymi tematami. A teraz idziemy do naszego aniołka. Oto i nasz aniołek. Jak wygląda nóż? Nóż wygląda, jakby nic nie kosił. Nawet farba się nie zdarła. Luzu na przykład nie ma. Przekładnia obraca się bezgłośnie. Było tam jakieś kretowisko, wsiał troszeczkę ziemi. Troszeczkę jest przytępiony, ale po ostrzach nie ma śladu znaku. Także jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Również i Wam mogę go polecić. Tyle co ja koszę, to będzie chyba dla mnie już tutaj wieczny. Teraz w nieco większym przybliżeniu, byście mogli sobie to zobaczyć. On po prostu taką ma ostrość teraz roboczą, czyli jest lekko krawędź tutaj, jak, nie wiem, czy będziecie widzieć, się świeci, jest lekko przytępiona, ale nie jest tępa. Absolutnie jest po prostu zajebista. To tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie mi w komentarzach. Wstawię na kanale w karcie shorty kilka zdjęć tego noża i link, gdzie ja go zakupiłem. Oczywiście nie jest to żadna sponsorowana reklama. Ja ten nóż kupiłem za własne pieniądze i kupiłem go dla siebie na własny użytek, jak i dla Was. Trzymajcie się, hej! I pamiętajcie, łapka w górę i pozostawcie po sobie komentarz.